No i po <laughs> urbexie z wesołym przypałem, bo mnie młodzież namierzyła, jak przez te okienko tam wyglądałem. No i się zbiegli, otworzyli kluczem główne wejście. Ja im nie powiedziałem. Eee, znaczy, ja miałem oczywiście farta, bo takie boczne metalowe drzwi były otwarte. Pytali się, jak weszłem. Później powiedziałem, że urbex. Nie było żadnych wielkich py- więcej pytań. Pozwolili mi dograć. Później pokazałem, <laughs> jaki mam kanał swój na YouTubie. No, robili sobie ten młodzi ze mną nawet zdjęcia. Poczułem się po raz pierwszy w życiu doceniony. No i poczęstowali mnie nawet lodami. Rożka dostałem. No i teraz pokazuję ruiny tego zamku, które były tak naprawdę celem mojej tutaj wycieczki, które się dumnie nazywają Wielki Kamieniec. Z ruin nie zostało nic, tylko ostrzeżenia, że uwaga, bo tutaj niebezpieczeństwo. No bo sami spójrzcie, jakby wiatr zawiał, no to tam może jakiś tam kamyczek się z tego wierzchołka naprawdę oderwać. To ledwo się trzyma. No i kościół tutaj pięknie można przyzumować. To jest dach tego, tego dworu, tej szkoły. No i tuż obok jest jakaś kolonia letnia. No i jak ja sobie robiłem zdjęcia z tego okienka, no to nie, ten, nie, nie zachowałem dość ostrożności. Myślałem, że mnie w tym okienku nie będzie widać, a to jednak słońce prosto w twarz i któryś z młodych mnie tam przyuważył. Także teraz właśnie tylko pokazuję ten Wielki Kamieniec. No i zobaczcie, jakie tutaj się rozciągają widoki. Jest lipiec. To tamto żółte, wiecie co to jest? Słoneczniki zakwitły. Proszę bardzo. No ale to jeszcze mało tych pól słonecznika. Ja myślę, że jeżeli jak, jak ja wjadę... I tam takie stado tych. Co to jest? A, myślałem, że to bociany, a to jakieś, jakieś bydło się pasie. Ale to już za daleko, żeby to tak dobrze przyzumować, prawda? Także o, tutaj mamy taki, taki widoczek na te pola. Tam znowu też słoneczniki. No i te ruiny. Jeszcze jest jakaś taka wielka dziura zabezpieczona wielką kratą, żeby, żeby tam nie wpaść. Także tyle, tyle tego filmu. No i jeszcze jest ten, ten kościółek taki biały, co go tam pokazywałem. No i tam mają w tym podłużnym budynku mają właśnie tą swoją kolonię. <laughs> Jeszcze mi machają. <laughs> Zobaczcie, jeszcze, jeszcze mi machają. <laughs> Złapali typa na urbexie, jak się cieszą, kurde, jak, jak dzieci. <laughs> <laughs> No i tyle, tyle tego nagrania. Tutaj to tam spoko, to szkoła, dobrze, że mnie tam nie złapali, gdzie te wszystkie em, no, wartościowe rzeczy. To tamten urbex będzie czekał sobie, leżak magazynowy będzie sobie oczekiwał kilka latek, no bo głupio zrobiłem, że najpierw pokazałem widoki z zewnątrz, a później pokazałem, jakie tam są kosztowności. No i nie mogę, nie mogę dać po prostu namiaru, namiary, namiaru złodziejom na lokalizację. Czyli odczekam ze dwa lata, myślę, że wtedy będę mógł film opublikować. A teraz mam kolejny do kolekcji, który będzie jedynie prywatny. No i to wszystko. No. Zapraszam do tego. Po lokalizacji miejsca zapraszam do opisu.